Zgodnie z artykułem czterdziestym piątym ustawy o kredycie konsumenckim, w przypadku naruszenia przez kredytodawcę przepisów, konsument po złożeniu oświadczenia o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego zwraca kredyt bez odsetek i innych kosztów w terminie i w sposób ustalony w umowie. Jest to tak zwana sankcja kredytu darmowego, co w praktyce oznacza, że w przypadku gdy bank dopuści się naruszenia ustawy, kredytobiorca lub pożyczkobiorca może złożyć pisemne oświadczenie o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego, następstwem czego jest on zwolniony z obowiązku uiszczania na rzecz banku wynikających z umowy odsetek oraz kosztów okołokredytowych. Oświadczenie o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego skuteczne względem banku będzie tylko wtedy, gdy zawarta umowa kredytu lub pożyczki zawierać będzie naruszenia ustawy.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
Do najczęściej stosowanych przez bank naruszeń zaliczyć należy między innymi nieprawidłowe przedstawienie całkowitej kwoty kredytu, dodatkowe koszty kredytu, to jest prowizja, opłaty przygotowawcze, ubezpieczenia, doliczane są przez bank w oprocentowaną kwotę kredytu lub pożyczki, brak jasnego określenia w treści umowy kredytowej takich elementów jak rodzaj udzielonego kredytu, całkowita kwota kredytu, czas obowiązywania umowy, termin i sposób wypłaty kredytu, stopa oprocentowania oraz rzeczywista roczna stopa oprocentowania, zasady i terminy spłaty. Pominięcie w umowie kredytowej informacji o kosztach, które konsument zobowiązany jest ponieść w związku z zawartą umową, błędne wskazanie R R S O oraz wiele innych. Jeśli umowa zawarta przez konsumenta zawiera choćby jedno z naruszeń, ma on prawo do złożenia pisemnego oświadczenia o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego, w następstwie czego do dalszej spłaty kredytu lub pożyczki bez odsetek oraz do zwrotu poniesionych już na rzecz banku kosztów okołokredytowych oraz odsetek. Powyższe najprościej zobrazować będzie w oparciu o treść umowy kredytu konsumenckiego, którą zawarł jeden z naszych klientów. Z omawianej umowy kredytu wynika, iż całkowita kwota kredytu wynosi sto czterdzieści dziewięć tysięcy sto czterdzieści cztery złote, całkowity koszt kredytu wynosi sto trzydzieści jeden tysięcy pięćset osiemnaście złotych sześćdziesiąt pięć groszy, na który składają się odsetki w kwocie dziewięćdziesiąt osiem tysięcy czterysta osiem złotych dwadzieścia pięć groszy oraz koszty ubezpieczenia w wysokości trzydzieści trzy tysiące sto dziesięć złotych i czterdzieści groszy. Całkowita kwota do zapłaty wynosi natomiast dwieście osiemdziesiąt tysięcy sześćset sześćdziesiąt dwa złote i sześćdziesiąt pięć groszy. Co oznacza, że konsument pożyczając od banku kwotę sto czterdzieści dziewięć tysięcy sto czternaście złotych, w rzeczywistości na dzień zawarcia umowy będzie musiał na rzecz banku zwrócić kwotę dwieście osiemdziesiąt tysięcy sześćset sześćdziesiąt dwa złote i sześćdziesiąt pięć groszy, czyli kwotę o sto trzydzieści jeden tysięcy pięćset czterdzieści osiem złotych i sześćdziesiąt pięć groszy większą niż od banku otrzymał. W przypadku skorzystania przez konsumenta z sankcji kredytu darmowego, konsument zwróci na rzecz banku jedynie kwotę sto czterdzieści dziewięć tysięcy sto czternaście złotych. W przypadku sankcji kredytu darmowego konsumenci, którzy rozważają pozwanie banku, najczęściej pytają o statystyki w zakresie wytoczonych spraw. Podkreślić należy, iż choć tematyka S K D na płaszczyźnie medialnej jest stosunkowo nową tematyką, tak na płaszczyźnie sądowej już nie. W tym zakresie należy przytoczyć przede wszystkim wyrok Sądu Najwyższego z dnia trzydziestego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, w którym to Sąd Najwyższy wskazał między innymi, że brak jest podstaw do obciążenia konsumenta odsetkami od kwoty kredytu, nawet w przypadku udzielenia kredytów w celu sfinansowania tych kosztów. W aktualnym stanie prawnym nie jest dopuszczalne prezentowanie tej samej kwoty, na przykład opłaty przygotowawczej czy też prowizji, zarówno w ramach całkowitej kwoty kredytu, jak i w kosztach kredytu. I to nawet wówczas, gdy składniki kosztów kredytu są kredytowane przez kredytodawcę. Całkowita kwota kredytu obejmuje jedynie tą kwotę, która została faktycznie oddana do swobodnej dyspozycji konsumenta. Z zacytowanego orzeczenia wprost wynika zasadność roszczeń konsumentów względem banku, albowiem najczęstsze naruszenia, jakich dopuszczają się banki, to naliczanie odsetek nie od całkowitej kwoty kredytu, a od całkowitej kwoty kredytu zwiększonej o koszty kredytu, czyli opłaty okołokredytowe. Powyższe twierdzenie ma odzwierciedlenie również w statystykach. Jak wynika z opublikowanych raportów bankowych, kredytobiorcy coraz chętniej pozywają banki. I tak do końca marca w przypadku banku P K O B P wszczętych zostało tysiąc pięćset dwadzieścia postępowań sądowych. P K O S A zadeklarował na moment sporządzenia raportu, iż łączna wartość sporów sądowych wynikających z S K D to pięć milionów złotych. Santander Bank Polska jest pozwanym w blisko siedmiuset takich sporach. mBank wskazał, że obecnie przeciwko bankowi toczy się dwieście sześćdziesiąt spraw o wartości przedmiotu sporu około pięć milionów złotych. Bank Millennium podał, że do końca marca do sądu wpłynęły pięćset trzydzieści dwa pozwy dotyczące sankcji kredytu darmowego. Zważając jednak na okoliczność, iż dotychczas wielu konsumentów nie było świadom swoich praw wynikających z ustawy o kredycie konsumenckim oraz nieustającej tendencji banków do naruszenia postanowień ustawy, można przypuszczać, iż kredytobiorcy coraz chętniej będą korzystać z przysługującego im prawa, albowiem zarówno orzecznictwo sądów polskich, jak i prokonsumenckie orzecznictwo T S U E skutecznie wspiera konsumentów w nierównej walce z nieuczciwymi praktykami banków.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.